Patrzcie teraz, co dzisiaj nagrywamy. Patrzcie.
Siema.
Adaś. Kto oglądał materiał z kądźwigiem, trójbój, co to narobił, no to był tam mały wywiadzik z Adasiem. Na razie u mnie, kurwa, będzie szlaki przecierał. Dzisiaj robimy klota, nie? Czy ty robisz, bo ja mam za dobro na ciebie, nie?
Dokładnie. No ja muszę cię dogonić, muszę cię niestety dogonić.
No. <laughs> Będzie gonił, kurwa, dwa przystojniaki. Patrzcie, Furia.
Kurwa. Furia jest.
Oczywiście Furia jest, KFD jest.
KFD, bidonik jest.
A to Barcelona? Ja myślę.
Nie, to targowe.
A, to też dobre, ale jedzie jakie ładny, kurwa. Jest seksowny, kurwa, prawie jak ja, no. I ta broda.
Idziemy trenować.
Idziemy trenować. Idziemy już pierwsza seria właściwa. 300 na sztandze. Zobaczymy. 200 będzie chyba dzisiaj szło na pewno na serię. Także tu jest potężna... Się kurde, mieliśmy to nagrać! 125 800 woga. I ten przystojniak ma 17,1 tkanki tłuszczowej. Także no, będzie się działo. Aż jak jest ciekawe, jak to dzisiaj u Ciebie będzie wyglądało, jak ty trenujesz klota, a jak ja, bo podejrzewam, że...
Jest na pewno kolosalna różnica, mi się wydaje, jeśli chodzi o serię, bo u mnie jest od samej sztangi do maksymalnych ciężarów, na tych maksymalnych ciężarach jada jedynki, dwójki albo trójki, w zależności ile mam siły.
Ja? No, no.
Potem schodzę na wyciskanie wąskie, dobiję jeszcze wąskie w wyciskaniu 3 serie na dużych ciężarach i dopiero potem idą rozpiętki.
No. Rozpiętki co jeszcze?
Rozpiętki i to wszystko. Ciężki trening tylko jest na dużych ciężarach, na samym wyciskaniu są rozpiętki, do tego dodaję triceps.
Aha.
2-3 ćwiczenia na triceps, żeby go dogrzać.
No właśnie. A ja robił tak, jak robił klota, to potem robił wąskie, ewentualnie OHP, nie?
Mhm. No.
Podciąganie i biceps.
No a ja akurat robię triceps do klaty z racji tego, że przy samym wyciskaniu on jest dobrze dogrzany.
No.
Ty zrobisz 2-3 ćwiczenia, go dobijasz jeszcze bardziej. A osobno ręce robię w czwartek.
No.
Całe.
Aha, bo robisz wąsko jako już też jako triceps i jeszcze dodatkowo robisz triceps.
Nie, wąsko robię jako, chodzi
A jako brakomiczny.
o ten docisk sztangi.
No, no, no.
Że ona ci przy tym wąski pompujesz i potem ona ci staje.
A.
Tu chodzi o to, żeby ją na hama dociskać.
Ja, żeby docisnąć.
Przy maksymalnym ciężarze potem ci to pomaga, bo możesz ten docisk tutaj o połowę.
Dobra, dobra. No i kumam, to mi się podoba. Także lecimy z tematem, kurwa. Grubo dzisiaj. Grubo! Chociaż jest chudo. <laughs>
Tak jest. Jeszcze jeden niżej, wiesz, trzeba dać.
Ja. Słuchaj, a sam trening klaty wyla ci two?
Półtorej godziny, dwie nawet.
O kurwa. O kurwa. No, to jest 6 dych, nie? Jakbyście wiedzieli. <laughs> Ja, no bo to potem długie przerwy, po 5-6 minut przerwy. No, lecimy. Niby długie przerwy, ale na razie widać, że jest mały ciężar i długie, długie to przerwy nie są, bo to jest minutka i szybka pompa. Dogrzanie. Czyli też nie aktywujesz się jakoś tam i nie dupcysz się w jakieś takie, kurde, ćwiczenia, jakieś, kurwa, pomocnicze albo coś.
Nie, ja mam ściśle założony plan, robię to, co muszę zrobić.
Konkrety. No.
I tego się trzymię. Nie dokładam nic, bo 2 lata temu ubzdurało mi się, nie robił skosu.
Nie ma co przeciągnąć.
Dawno nie robił skosu górnego.
Mhm.
Już miał fajnie, po 260 czy 265 na siłowni robił.
Mhm.
No to porozciągnął góra. I dociągnął 60, stówka, 120 czy 140, pierdolny biceps.
Co się było?
Zerwane ścięgno po zawodach, jeszcze pojechałem na Mistrzostwa Polski, były organizowane na targach w Kielcach.
No.
W Warszawie, na FIBę.
A ja chyba.
I tam, że z zerwanym bicepsem jeszcze zrobił Mistrza Polski, jeszcze rekord Polski, bo 215 kg.
<laughs> A, widzisz, czyli da się wszystko.
No, ale potem okres rekonwalescencji trwał pół roku, trzeba było od zera zaczynać, indibie, bawić się, nie potrzeba. Jak czegoś nie robisz już lata, a chcesz coś udoskonalić, nie warto, nie warto, nie ma szans.
Nie ma co. Ja. Nie warto. No widzicie.
To tak na przyszłość, nie?
Czyli trzymać się, kurwa, założeń. No i tak podobnie. Dobra.
Jadymy tuż.
Jadymy durś, wdupiamy żur. No, wszystko wyciągło, choćby to ważyło 30 kilo, nie? Ciach. Do 200 na 5 razy, a potem zobaczymy, tak jest.
A potem się zobaczy, nie? Na razie wszystko jest dobrze.
Wciągamy, no wiadomo, że kurde, z jedynego słusznego kodu musi być, bo to jest normalne.
Troszeczkę na dodatek.
Troszeczkę. Kurwa, jak ty ładnie mówisz.
Troszeczkę z kulturką. Staram się.
<laughs> Starasz. Także lecimy dzisiaj. Najpierw on se zrobi ta rożewka, a potem ja waża. Jak będzie 180, to ja se już właża, nie? Ciach. Oczywiście jak ci będę miał już podawać, to godosz, nie?
No dobra, nie ma problemu.
No, jeszcze godo, nie? No, lecimy, lecimy. 160. Tak na milimetry z tych stojaków ci powiem. No i właśnie to też mi się podoba, że widzicie panowie i panie, jest konkretny hop, konkretne kilogramy i nie ma jakiegoś pierdu w jakieś nie wiadomo jakie ćwiczenia. Niektórzy tu, wiesz, jak aktywują się 40 minut, trenują 15 minut jedno ćwiczenie, wiesz, jak i do domu, nie?
Dokładnie.
To tu kurwa tak samo, siady robił konkrety, siady, wykroki, nara, nie? I siła szła, nie?
Tak się to robi, tak się...
A potem ludzie się zastanawiali.
Na trening przychodzisz po to, żeby go zrobił dokładnie i według siebie, a zaczynasz sam siebie oszukiwać, no to już trudno.
No, nie, bo wiesz, coś podpatrą u jednego, coś u drugiego i potem chcą to u siebie niepotrzebnie, wiesz, jak dodawać.
A od tego są ludzie na siłowni, jak czegoś nie wiesz, przyjdź zapytaj, pokażę.
No, o to chodzi. No to się, tu macie konkretów, konkrety, kurwa.
Okej.
Okej. Hop. Okej. Hop. Okej.
Dobra. Robimy już wąsko, czyli to będzie raczej biakromiczne u niego. Tak jest. Czym się różni biakromiczne od wyciskania wąskiego? Że idzie normalnie bark jak, znaczy łokieć idzie normalnie jak przy wyciskaniu normalnym, a nie wzdłuż tułowia.
I tu właśnie najważniejsze jest, żeby nie zatrzymywać sztangi, tylko odbijać, bo w tym momencie ten docisk się robi od połowy, bo ta sztanga w połowie staje.
Aha, aha. O.
Nie zatrzymuj, tu normalnie zbijasz, pach, odbijasz i ona ci idzie, ty musisz wtedy na hamę dociskać.
Ja i od razu.
Im większy ciężar, tym docisk wtedy jest większy.
Ja. O, widzisz. No bo... I ciach. Fajne leciutko. Wiadomo czemu podać, bo to wyciskanie biakromiczne to może by tam postał za nim, a to nie. Na dwa razy podejrzewamy 200. No konkrety, ja lubię takie właśnie treningi. Sam takie treningi robię na wyciskanie i u mnie to idzie. Nie kombinuję. 200 kilo. Jeszcze tym chwytem, nie? Małpim. <laughs> Dawaj, dawaj, idzie, idzie, idzie. No coś pięknego. Coś pięknego. Jest zadowolenie na twarzy, no widzicie. U mnie jak rekordy lecą, to zawsze leci Zenek Martyniuk, a u ciebie widzę inaczej, nie?
U mnie lecą smerfy.
Smerfy. No i można i tak, kurwa.
A szczególną uwagę zwracam na smerfetki.
<laughs> Pozdrawiamy smerfetki.
Pozdrawiamy, tak jest.
<laughs> A powiedz mi, to traktujesz jako co? Bardziej, żeby porozciągać, czy...
Bardziej, żeby porozciągać i przyzwyczaić stawy i ścięgna do dużych ciężarów, bo robię rozpiętki na małych ciężarach na ciężkim treningu, potem może coś się stać przy wyciskaniu, a jakby nie było, to musisz siłowo wymusić to wszystko.
No bo ty robisz takie rozpiętko wyciskania, nie? Bardziej, no.
Ja, ale jak robię normalne wyciskania, za każdym razem coś mi strzeli.
No. No, no.
Ja już jest nauczony tak, że nie mogę tej łokci za bardzo tutaj przeprosty zrobić, bo z automatu albo mi bark strzeli, albo zerwę za ścięgno.
Ja. O.
No i muszę mieć na takiej zasadzie, a też mi się rozciągło bardzo fajnie.
No.
I siłowo idę do przodu.
Bo ja tak samo robię. Ja to zawsze robię rozpiętki na koniec, żeby to wszystko porozciągać fajnie, nie?
Ja?
Wiesz jak, taka forma takiego no, rozciągania.
Dokładnie, ale dużo ludzi robi rozpiętki. Nauczeni są, jak już robisz treningi od jakiegoś czasu i robisz rozpiętki na przykład na 3/4 od otwartej ręce, to tak będziesz robić cały czas. A jeżeli my trenujemy 20 lat, czy tam 15 lat, nauczysz się robić w taki sposób i chcesz coś pozmieniać, za każdym razem coś się stanie.
Ja. No. To coś ziemnie. No. Das jest 40 kilo, ja. Jebany. Wiecie, skąd ta siła już, ja? Szalony.